Cześć, witam Cię w drugiej części Jak umieć cokolwiek na informatyce w drugiej AS. Teraz zrobimy sobie kalkulator, więc mamy, prawda, nasz wcześniej utworzone okienko. Teraz potrzebujemy komponentów do niego, czyli przeciągamy sobie tak przycisk, przeciągamy sobie text box i możemy przeciągnąć sobie jeszcze label. Teraz będziemy potrzebować dwa text boxy, po prostu Ctrl-C, Ctrl-V. Tak samo z przyciskami, tylko ich będziemy potrzebować 4. I jeszcze jeden text box na wynik. Labele są bardziej dla ozdoby, ale też można je dodać, żeby było ładniej. Teraz możemy pozmieniać im nazwy. Klikamy prawym na nie i tutaj jest zmienna tekst, po prostu zmieniamy. Zmieniamy liczba 1, liczba 2. To możemy nazwać sobie wynik. Z przyciskami zmieniamy tak samo, klikamy na nich prawym, sorry, lewym, tekst i teraz suma, różnica, iloczyn, iloraz. Ok, prostszą sprawę mamy z głowy. Teraz trzeba napisać kod do tych programów. Dlatego klikamy sobie dwa razy w sumę, przechodzimy do okienka z akcjami, które się dzieją podczas danego. Mamy tutaj kiedy przycisk 1 kliknięty, co ma się stać, kiedy kliknięty pierwszy przycisk, więc ja robię sobie tak, że zrobię sobie zmienną wynik i teraz po prostu wynik staje się i teraz piszemy tak, system dwa dwukropki convert dwa dwukropki to int 62 może być. Dajemy sobie nawiasy i teraz z czego ma zrobić ten inta, więc wpisujemy sobie text box 1 strzałka tekst Dodajemy plus, bo ma nam dodać te liczby, jak klikniemy, że to będzie suma, więc piszemy znowu system dwukropek convert dwukropek to int 62 32 nawias text box 2 strzałka tekst, zamykamy nawias. Ok, i teraz po prostu wpisujemy tam, gdzie ma pokazać nam wynik, to jest text box 3, strzałka tekst staje się równy i musimy jeszcze zmienną wynik zamienić na string, bo inaczej nam nie wyświetli jej, więc wpisujemy znowu system convert, ja tu sobie przekopiuję po prostu i zamiast int wpisujemy po prostu string, a zamiast text box od text wpisujemy zmienną wynik. Ok, teraz sprawdzimy, czy wszystko działa. Konwertujemy. Mam nasz program. Wpisujemy sobie 7, 8, suma, podaje nam wynik 15. Resztę przycisków po prostu klikamy na nie dwa razy i zamiast plusa tutaj dajemy minus, dajemy gwiazdkę jako razy, albo dajemy ukośnik, slash jako dzielenie. Dziękuję bardzo.